No to powiedz, Janku,
Czekaj, zanim zacznie wywiad, to chciałem powiedzieć tylko, że z moimi stopami wszystko ok. Takie mam stopy. Yy, takie są po prostu, wiesz, od, od, odkąd pamiętam, odkąd pamiętam, jak wyglądają moje stopy, to one tak wyglądają. Nie są złamane, po prostu takie mam.
pokaż.
Chcesz?
Nie.
<laughs>
Czyli ten filmik, jak tańczysz przy basenie, był nagrany po walce.
Tak, był nagrany po walce na drugi dzień o godzinie jedenastej chyba trzydzieści pięć, jeśli dobrze pamiętam.
Jak ogólnie wrażenia z Brazylii? Pamiętam, rozmawialiśmy przed, mówiłeś, że zawsze w Brazylii chciałeś być.
Zawsze chciałem być, byłem i jestem mega zadowolony. Na pewno, jeśli chodzi o Rio, tak? No bo São Paulo, no to już było yy, hotel, wiesz, te medialne wszystkie, no Fight Week, no to wiadomo, to jest medialne obowiązki i, i tylko tak naprawdę widziałem okolice tą najbliższą hotelu, ale São Paulo to beton, no nie wiem, to tam chyba dwadzieścia pięć milionów ludzi mieszka, to jest betonowa dżungla, ale Rio, no to jest mega pozytywnie, yy, mega pozytywnie spędzony czas. Na pewno wrócę tam jeszcze typowo wakacyjnie, tak? I, i w klub, w którym trenowaliśmy, atmosfera w klubie i miejsce, gdzie mieszkaliśmy, wiesz, apartament z widokiem na ocean, wiesz, sto metrów do oceanu, także wiesz, yy, po treningu, wiesz, zaraz do oceanu, potem do domu, yy, żarcie, ludzie, to co widzieliśmy, to co zwiedziliśmy w Rio, nie było tego czasu dużo, ale coś tam się, się zawsze udało złapać jakieś dwa dni takie luźniejsze, żeby, żeby zobaczyć, no to mega. I to nie jest tylko jakby moje zdanie, tylko wiesz, całej ekipy, która ze mną była, także jesteśmy mega fajnie zadowoleni z tego pobytu, z tej aklimatyzacji, no i z tego, co widzieliśmy.
Przesuń się trochę w prawo, bo trochę uciekłeś przy pokazywaniu tych skarpet i... W lewo znaczy. Twoje lewo.
<laughs> Chcesz, żebym siedział bliżej ciebie? Chcesz się grzać w moim blasku?
Byłeś pewien werdyktu?
Byłem pewien werdyktu. Yy, czułem, wiesz, czułem, że, że walka jest bliska, yy, ale czułem, że zrobiłem więcej niż, niż Jacare.
Bo z reguły nie, nie zdarza się, żeby po tak bliskiej walce jednak to gospodarz przegrywał decyzją.
Czyli może to nie była aż tak bliska walka, jak się wydaje wszystkim. Trzeba, to ja jeszcze nie oglądałem, więc wiesz, jakby moje odczucie walki z, z oktagonu zawsze jest inne niż odczucie walki z jakby widza, który siedzi na trybunach, a jeszcze inne kogoś, kto ogląda w telewizji, kto, który ma więcej kamer, tak? Także muszę tą walkę obejrzeć i wtedy będę mógł powiedzieć coś więcej, ale ja czułem, że, że zrobiłem więcej, bo tak naprawdę z tego, co czułem, to Jacare robił tylko clinch, z którego nic nie wynikało.
Która z rund była najtrudniejsza w twoim odczuciu?
Gdzieś tam moim zdaniem wszystkie były, były bardzo podobne.
Tylko że jakby, jakby im głębiej w las, ja troszeczkę więcej zaczynałem robić, tak mi się wydaje. Yy, tak jak, tak jak czułem, no ale nie wiem. Dla mnie zawsze pierwsza jest najtrudniejsza, bo pierwsza to zawsze dla mnie jest takie, wiesz, yy, nieważne jaka to jest walka, zawsze ta pierwsza runda dla mnie jest yy, najgorsza. Pomimo, że na przykład może być, yy, że pierwsza, w pierwszej może nic nie dać, w drugiej mogę na przykład dostać mega wpierdol, a w trzeciej dopiero wygrać, to i tak ta pierwsza będzie dla mnie najgorsza.
No czwarta, piąta zdecydowanie na twoje konto, te trzy pierwsze były bardziej wyrównane rzeczywiście, także ta czwarta, piąta, tak jak mówisz, e, dobrze, do, dobrze tam już się robiłeś coraz więcej, tak jak sam powiedziałeś. E, co teraz? Jon Jones, Corey Anderson, e, Anthony Smith, e, rewanż e, z Thiago Santosem, jak to wygląda?
Nie wiem. Wiadomo, no <laughs> dla mnie najlepiej byłoby dostać title shota. Yy, nawet mogę na, ten, na tego title shota poczekać, jeżeli będzie taka, taka potrzeba. Yy, a jeżeli nie, jeżeli wiesz, nie, no to fajnie by było Anthony'ego Smitha. Jeżeli nie, jestem też chętny na, może być Corey Anderson. Ale to już taka, wiesz, jakby troszeczkę dalej. Yy, jakby nie, nie czuję potrzeby. Z jednej strony chciałbym się mu zrewanżować, bo uważam, że, że tam byłem, wiesz, w mega słabej formie. A pomimo tego, że wiesz, że gdybym ja miał kogoś w tak słabej formie, jak on mnie miał, no to, to wydaje mi się, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent skończyłbym to w pierwszej rundzie, a, a jednak, wiesz, on, on nie dał rady. Yy, także chciałbym się mu zrewanżować, ale jakby nie, nie jest to takie, wiesz, takim moim priorytetem. Jakby raczej wolałbym zawalczyć z, z Anthony Smithem.
Il, Ilir Latifi w wadze ciężkiej, e, szokowało cię to trochę?
Mm, wiesz co, gdzieś tak troszeczkę tak, no bo on nie jest wielki, wiesz, znaczy on jest wielki, wiesz, jest wielki, silny, zbity, ale jakby gabarytowo jest, jest nieduży, ale, ale kto wie, no może się tam odnajdzie, wiesz, może jednak przez to, że ma tyle tego mięcha na sobie, no to to, to zbijanie wagi go dużo kosztuje. Yy, a, no zobaczymy, no. <laughs> Chociaż nie widzę tego.
A wiesz, z kim go zestawili w pierwszej walce?
No chyba z Derekiem, tak, z Derekiem, no, także czy wiesz co, no wbrew pozorom jak go bali, no to może, wiesz, może skontrolować na ziemi, no, ale jak się da trafić, no to wiesz, to będziemy szukać głowy na trybunach. Ale ja trzymam, wiesz, ja Latifiego i Ilira bardzo lubię, wiesz, jesteśmy kumplami, także ja trzymam kciuki i mam nadzieję, że, no, że się tam odnajdzie w tej wadze, wadze ciężkiej i będzie sobie, wiesz, będzie sobie gdzieś tam w, w topie walczył.
Jak podchodzisz teraz do wyzwania Jo- od Johnny'ego Walkera?
Nie, no dla mnie wyzwanie Johnny'ego Walkera to jest, wiesz, yy, pomimo, że zaraz, zaraz po walce gadałem przez tą, przez, przez, przez barierkę jakieś tam głupoty do mnie gadał, ja do niego też nawet nie wiem, bo to wiesz, po walce zaraz się jest w amoku, w szoku, wiesz, nie wiesz w ogóle, co się za bardzo dzieje. To nie, no, no, wiesz, jakby z całym szacunkiem do, do jego umiejętności, yy, no to, no, no, wiesz, no, no każdy może rzucić wyzwanie, no ale sorry, nie, jeszcze za wcześnie. Niech jeszcze, wiesz, niech jeszcze, niech, niech zrobi więcej walki. Niech wygra, yy, No i potem, wiesz, yy, gdzieś te drogi nasze mogą się spotkać w przyszłości, nie teraz.
Powiedziałeś, że dwa lata kariery jeszcze przed tobą?
Nie no, ja tak sobie, wiesz, liczę, że do czterdziestki, czyli trzy, cztery, trzy, cztery lata. Tak sobie liczę, a jak to się ułoży, wiesz, może, yy, może będzie więcej. Na pewno nie mniej. <laughs>
Janek,
Ja robię, wiesz, ze trz-, wiesz, parę baniek na koncie musi być i wtedy, wiesz, tylko podróże, wiesz, imprezy, <laughs> jachty. <laughs> Oczywiście, że tak, tylko z moją Dorotką kochaną.
z Dorotą oczywiście. Doleciała, widzę, Dorota do Brazylii do ciebie, no bo widzieliśmy się jeszcze w Chorwacji w Zagrzebiu, a później z Rum i nagle widzę zdjęcie z Brazylii.
No tak, ona mnie, wiesz, wiesz, Dorota to jest moja, wiesz, narzeczona, kochanka, przyjaciółka, menadżerka, to jest taka, o, wiesz, osoba, która zawsze mnie wspiera na dobre i na złe, za co jej bardzo dziękuję, no i nie mogło jej nie zabrak-, wiesz, zabraknąć przy, przy moim boku. Praktycznie ona jest, wiesz, od początku kariery ze mną, no bo myśmy się poznali na, <laughs> na K S W, no to wiesz, już, już, już wtedy, już wtedy była na, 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 na moich walkach, no nie? <laughs>
Koszulki też ci prasuje.
Yy, ona tak rozwiesza pranie, że nie trzeba prasować.
Ty.
No, <laughs> umie.
No dobra, to ja tam do Doroty się odezwę, bo to jest kurde Meksyk dla mnie. A C A sto jeden, widziałeś, kolego?
Yy, nie widziałem, nie dało się odpalić u nas tam, gdzie byliśmy w Brazylii, ale jakby śledziliśmy wyniki na żywo, także mega weekend dla, ogólnie dla W C A, chłopaki, wiesz, powygrywali w fajnych, wiesz, fajnych stylach, fajne waleczki, także gratulacje, no, także to nie jest, wiesz, w ten weekend nie tylko świętuję ja, ale cały klub tak naprawdę.
No wszystkie walki fajne oprócz Daniela.
No Daniel to zawsze, wiesz, na farta liczy, nie? Nie no dobrze, urwał chłopowi łeb tym łokciem, wiesz, takim krótkim, wiesz, ja nawet nie wiedziałem, że tak się da znokautować, to jest takiego, wiesz, no z takiego, no z takiej pozycji, wiesz, no a jednak jest w tych, wiesz, w tych, w tych łapach mocno, ja to czuję co, co tydzień.
On też nie wiedział.
<laughs>
pięć zero chyba, bo czterech zawodników wygrało W C A. Jeszcze mieliśmy debiut Tomka w zawodowym M M A wygrany. Ty wygrałeś U F C. W którym miejscu myślisz, że teraz jesteś w klasyfikacji Mirka Oknińskiego, cały klub W C A? Czy awansował trochę, czy nie?
Nie interesuje mnie, wiesz, bez, dalej leć, dalej z pytaniami, nie, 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 nie będę się wypowiadał na temat tej osoby.
Raper Drake yy, zapowiedział, rzucił posta, że chciałby, aby w Toronto odbyła się walka Weili Zhang z Joanną Jędrzejczyk. Jak podchodzisz do tego tematu, jak podchodzisz w ogóle do takiego zestawienia?
Pierwsze pytanie, kto to jest raper Drake?
Widzisz, kurde, się trochę rapów słucha, to się wie.
Słuchaj, ja skończyłem na kaliber czterdzieści cztery.
Ale to jest amerykański raper.
A widzisz, no. <laughs> Yy, nie no, ja się cieszę, tak, yy, fajnie. Ja, wiesz, wspieram Aśkę zawsze, niech walczy, niech wygrywa, niech zdobędzie, odzyska to, co jest jej, czyli pas i Kogoś się należy. Za to, co wiesz, zrobiła, za to, co robi, za to, wiesz. Także i głęboko wierzę, że, że jest w stanie yy, odzyskać.
Mam jeszcze kilka, Janek, pytań od naszych wspierających i patronów yy, i lecimy po kolei. Czy nie zauważasz, że obecny trend wywyższa zawodników z dwoma, trzema ładnymi K O nad zawodników, którzy mają długie serie bez porażki? Jakie jest twoje zdanie?
Yy, zawsze ludzie woleli, nie tylko ludzie i organizatorzy, i ten, że jak się, wiesz, walki przez K O, yy, to i zawodnicy tak samo wolą kończyć przez K O niż, niż wiesz, niż, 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 niż de- decyzjami, także jakby to jest, to jest chyba normalne, no nie?
Czy nie boisz się, że pomimo sześciu, siedmiu wygranych w ostatnich walkach masz taką samą szansę na, title, na title shota jak inni z top dziesięć i walka z Jacare w takim stylu za dużo nie zmieniła?
Nie mnie to oceniać, wiesz, zobaczymy, czas pokaże. Jeżeli będzie trzeba, no to zrobię kolejną i kolejną i, i, i prędzej czy później się dodrapię do tego Jona Jonesa, czy kto będzie w danej chwili trzymał ten pas i, i o ten pas zawalczę.
W co obecnie grasz i czy czekasz na jakąś grę z niecierpliwością?
Wiesz co, przed wyjazdem zainwestowałem w Nintendo Switch. Yy, mega konsola uratowała mi, wiesz, dwanaście godzin lotu. Yy, odpaliłem sobie Wiedźmina na nowo. Także gram w Wiedźmina obecnie, a czekam na Cyberpunka. Zobaczyłem zwiastun Diablo cztery i też jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Mam nadzieję, że tego nie, yy, nie zepsują jak trójki i, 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 i będzie dobrze. Także czekam na Cyberpunka i na, na Diablo cztery aktualnie. A gram Wiedźmina trójkę po raz drugi.
Jak wrażenia po zwiedzaniu faweli?
Nie dotarliśmy na fawelę. Widzieliśmy tylko, wiesz, z odległości.
No czemu?
No bo nie chcieliśmy iść samemu na fawelę z wiadomych względów, a jakoś nie udało się zorganizować tam, wiesz, żeby nas po prostu chłopaki zabrali, no bo wiesz, trening, trening, yy, no nie było czasu.
Czy taki był game plan na tę walkę, czy postawa przeciwnika wymusiła taki obraz pojedynku?
Yy, no gameplan był jakby podobny, tylko że tempo walki było, miało być inne, no i miałem więcej po prostu robić. Yy, zabrakło odczucia jakby dystansu. I, i gdzieś rywal pozwolił na, na taki rodzaj walki, a nie na inny, tak? Ale ogólnie no gameplan był taki, żeby trzymać stójkę i szukać, szukać, szukać swojej szansy gdzieś przez knockout, no. Yy, nie znaleźliśmy po prostu knockoutu i, i, i gdzieś tam zamoliliśmy za bardzo w walce.
Jeżeli title shot okaże się nieosiągalny, to wolałbyś walkę ze Smithem czy rewanż z Santosem?
Yy, z, wal, walkę ze, ze Smithem.
A w ogóle ty byłeś u Thiago Santosa w klubie teraz.
Tak. Byłem u niego w klubie, tylko że go nie było, no bo on kończy rehabilitację, bo on miał te kolana po operacji, także on jeszcze jest w Las Vegas, tam w instytucie U F C kończy No kończy naprawę kolan, no także, także jeszcze pewnie będzie teraz, wiesz, jak skończy rehabilitację, to jeszcze ze trzy cztery miesiące, zanim zrobi formę startową i wtedy go pewnie gdzieś dopiero zobaczymy, ale tak, byłem u niego w klubie, trenowaliśmy tam w T F T M M A, gdzie nas naprawdę fajnie przyjęli, mega ekipa, dużo, wiesz, dużo, dużo ludzi do, do, do roboty, fajnych sparring partnerów, mądrych sparring partnerów, także yy, naprawdę ten okres aklimatyzacji i, i, i jakby koń-, zakończenie obozu treningowego tam wyszedł idealnie.
Już jakoś skumplowaliście po tej Pradze chyba, co?
No wiesz, no to jakby nie było między nami złej, złej krwi, później się spotkaliśmy przed, wiesz, przed ja w Vegas, przed, przed swoimi walkami, no to sobie jeszcze pomagaliśmy też właśnie razem, kończyliśmy obóz w Vegas. No i tak jakoś się skumplowaliśmy, wiesz, trenerzy się zgadali razem i, i, i tak jak widzisz, no teraz, i teraz ta współpraca też zaplusowała, no bo mogliśmy przyjechać do Rio, tam nam wszystko chłopaki ogarnęli, yy, poprzez właśnie apartament, gdzie mieszkaliśmy zaraz obok klubu, poprzez właśnie klub, sparring partnerów na miejscu. Także widzisz, widzisz, no także współpraca, yy, współpraca działa. Yy, teraz za niedługo oni będą w Polsce na K S W, więc być może też zawitają u nas w klubie, także fajnie.
A jaka w ogóle jest Brazylia? Bo y, jest duża przestępczość, o tym się słyszy, że jest tam bardzo niebezpiecznie. Jak to wygląda?
Wiesz co, ja się nie spotkałem. Wiadomo, no słuchaj, no niebezpiecznie może być wszędzie, tak? Yy, nawet pod, pod ciebie pod chatą, no to jest kwestia, no jak wiesz, wiesz, że na fawelach jest niebezpiecznie, no tam nie idziesz po prostu, tak? Yy, jeżeli wiesz, że, że ludzie, że, że, że gdzieś tam, wiesz, mogą cię okraść, no nie, nie, nie lansujesz się, wiesz, w, z okularami, z telefonem, wiesz, z hajsem na, na, na mieście, tylko trzeba po prostu skromnie, no trzeba, trzeba uważać, ale to, co ja widziałem w Brazylii, no to było, wiesz, yy, mili ludzie, dobre jedzenie, fajne plaże, yy, wiesz, ludzie pomocni gdzieś tam, jak pytaliśmy, wiesz, o drogę, czy, czy, czy takie rzeczy, no wiesz, nawet żeśmy wypożyczyli furę z, yy, z Rio i do São Paulo jechaliśmy samochodem sześć godzin, żeby po prostu zobaczyć, jak właśnie wygląda Brazylia, wiesz, no na, na trasie pomiędzy, wiesz, pomiędzy dużymi miastami, jak, jak ludzie żyją yy, poza miastem, no nie, i, i wiesz, i jak gdzieś tam zatrzymywanie się gdzieś tam, wiesz, na, na poboczu, na jakiejś, wiesz, przy jakiejś knajpce na, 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 na kawę, normalnie, nie? Wszystko fajnie.
Mówię, że dobre jedzenie, jakie tam jest taki przysmak regionalny?
Oni to najbardziej to mięso, mięsa u nich są, wiesz, stejki, grille, to jest u nich palce lizać, no nie? A w, jedyne co takie było, to w São Paulo widzieliśmy, to bardzo dużo bezdomnych, no nie? Że była, wiesz, były dwa światy takie, wiesz, że tu hotel, wiesz, pięć gwiazdek, wiesz, Mercedesy i nagle, wiesz, pół metra dalej piętnaście osób w kartonach śpi, nie? No takie, to, to, to było taki przykry widok, no nie? W Rio tego tak nie było widać. Ale właśnie też się zastanawiam, czy to jest spowodowane standardowo przez, yy, przez rządzących, którzy mają, wiesz, yy, myślą tylko o sobie, czy, czy po prostu ludzie wybierają taki, a nie inny styl życia, bo, bo po prostu tak wolą, jest im gdzieś tam łatwiej, mają wywalone na wszystko i, i, i tyle.
Yy, Artur Szpilka.
Bo, bo wbrew pozorom ludzie też tak lubią niektórzy wybrać.
No ja czytałem artykuł o tym, że dużo bezdomnych to jest z wyboru, a nie, a nie z konieczności. Natomiast jest tu Artur Szpilka w wadze cruiser już chyba. <laughs> Kurde, znikł trochę w oczach, co?
No malutki się robi. To teraz jak będę, teraz jak będę z nim sparował, to już, już nie będzie wymówki, że go biję, bo jest ciężki i wiesz, i, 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 i że jest za ciężki i za wolny dla mnie, tylko teraz wiesz, teraz już, już nie będzie mógł szukać tej wymówki, bo będziemy w tej samej wadze.
To nawet nie możesz go dojrzeć. Jakie plany na najbliższe dni, Janek?
Yy, no odpoczynek, wiesz, trochę relaksu, muszę trochę takich prywatnych rzeczy poogarniać. Yy, no i co, no trzeba, wiesz, przeanalizować też walkę na spokojnie, się już z trenerami obejrzeć, yy, bo pomimo, wiesz, no ja z każdej walki, czy to ona jest wygrana, czy przegrana, jakieś wnioski trzeba wyciągnąć i żeby, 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 żeby nie powielać błędów, które, które były, a w tej było troszeczkę, mimo wszystko. Yy, no i a tak to co, no, no zobaczymy, no święta się zbliżają, będziemy czekać, no, no to, to wiesz, już tam wiem, że tam właśnie Dorota już jakieś tam pierwsze wiadomości sobie wysyłają z U F C, także zobaczymy, jakie tam propozycje będą spływać. No na razie, na razie odpoczywam, no ten tydzień na pewno nic nie robię, w przyszłym tygodniu może już zacznę jakiś rowerek tak delikatnie się ruszać. O, morsowanie zacznę, o właśnie, w sobotę idę morsować pierwszy raz. Już tak temperatura spada, można się zacząć wkręcać.
Świrze, chory.
Człowieku, jeżeli dziesięć osób pójdzie morsować, to gwarantuję ci, że osiem wróci, a dwie nie.
No ja jestem w tych dwóch na pewno.
A byłeś?
No nie byłem.
No to nie wiesz, czy, czy byś wrócił, czy nie.
Yy, nie zrobiłeś się okrąglutki po walce, dlaczego?
Jeszcze jest za wcześnie, żeby się zrobił okrągły. Poza tym to nie jest tak, że wiesz, no ja walczyłem w, w trzy dni temu, tak? Trzy dni temu, no to choćby nie wiem, jak się niszczył kulinarny, to w trzy dni nie jestem w stanie, wiesz, yy, się, się, się zrobić okrągły. Ja dopiero odbiję za dwa tygodnie, to się, się, się spuchnę, że tak powiem.
A kiedyś, ile czasu po walce widzieliśmy się po Pradze?
Nie pamiętam.
A to było kilka dni.
A co, już byłem spuchnięty?
Uhuhu.
Nie wiem, no wiesz, słuchaj, może wiesz, jestem bardziej fit teraz, wiesz, z wiekiem. <laughs>
No nic, Janku, dzięki za czas y, poświęcony na ten wywiad i co? Do zobaczenia.
Dziękuję i do zobaczenia.